Cześć, witajcie w kolejnym odcinku na kanale Brodatego Geeka. Nie wiem, czemu tak zrobiłem, bo nigdy tak nie robię. Wy pragniecie chleba i igrzysk, ja wam dam chleba i igrzysk. No, bo trzeba nowy rok zacząć z przytupem i dzisiaj haul. Dopiero co wróciłem z Wrocławia, więc pokażę wam, co kupiłem w Lego Store, ale też kilka innych zestawów, które przyjechały do mnie tuż po świętach. Jeszcze nie było recenzji, ale to będzie taki bardzo fajny rozpęd, a potem już pooglądamy te tłuściochy, które pojawią się dalej. Po tym dość przydługawym wstępie stwierdzam, że nie ma co już przeciągać. Przyjechało do mnie kilkanaście zestawów tuż po świętach, część recenzji już mogliście zobaczyć, część już złożyłem i nagrałem i czekają na publikację, więc tamtych zestawów wam nie pokażę, bo są otwarte i gdzieś tu leżą i teraz nie pamiętam, które są które, ale mam tutaj jeszcze 6 zestawów, takich nieco mniejszych, które też z tych nowości niebawem się pojawią, a potem przejdziemy do prezentacji dwóch takich wielkich toreb prosto z Wrocławia. No to co? Lecimy po kolei. Na początek Microfighter Brzeszczot. Mamy tutaj oczywiście minifigurkę Mando. Mamy Brzeszczota w takiej bardzo małej wersji. Jak ktoś jest minimalistą albo po prostu nie chce wydawać 600 zł katalogowo na dużego Brzeszczota, jest to opcja. I też Wam ją pokażę. Ostatnio jakoś tak Microfightery, może nie tyle, że się z nimi zaprzyjaźniłem, ale sprawiają mi coraz więcej frajdy. Z Batmana jeden zestaw był na kanale, nowy Batmobil, a tutaj mamy ten zestaw z Batmanem i z kobietą Kot. Dwa motocykle, dwie minifigurki, trochę akcesoriów, fajny maluszek, jak ktoś czeka na nowego Batmana, to będzie jak znalazł. Zestaw z serii LEGO Technic, który chyba zachwycił mnie najbardziej. Mały chopper, który kosztuje katalogowo 43 albo 45 zł, wygląda naprawdę świetnie i wow. I w ogóle ma konstrukcję dwa w jednym, bo można zrobić jeden albo drugi motocykl, tak one tutaj wyglądają. I co dalej? 4-plusowy Spider-Man z Goblinem. Ja już nagrałem któryś z zestawów ze Spider-Manem, ale nie pamiętam który. Nagrywałem go chyba wczoraj albo przedwczoraj. Wy to oglądacie w dzień, kiedy nagrywam, więc składałem go i nagrywałem w sobotę albo w niedzielę. Jakoś tak. Jest już przygotowany na YouTubie, ale jeszcze nie jest opublikowany. Sorry, po prostu jest za dużo tych zestawów. Mamy też, ostatnio był duży smok z Ninjago, teraz ten mniejszy smok z Ninjago. Też on niedługo się pojawi i mamy tutaj też trzy formy tego smoka, można go sobie przekształcać, coś jak, nie wiem, ewolucję Pokemonów. I z Minecrafta też jeden zestaw przyjechał. O, ten Strażnicy Oceanu, tak? The Guardian Battle. No to chyba Strażnicy, dobrze pamiętam. To tak to wygląda i tutaj mnie te rozdymki ciekawią, więc będziemy się im przyglądać. Ale ja sobie to może odłożę na bok. Zrobimy tutaj trochę porządku i wjedzie pierwsza torba, właściwie jej zawartość, bo Trochę tego się nazbierało. Duże zakupy, miałem pełny <laughs> bagażnik wypchany klockami. Dobra, na początek może pokażę Wam coś mniejszego. A to coś mniejszego to jest ten zestaw z parkiem z Lego City. Jak dobrze pamiętam, to jest chyba ekskluzyw. Wziąłem go, w ogóle zapomniałem, że on jest. To znaczy pamiętałem, ale trochę wyparłem go chyba z pamięci. Okazało się, że jest gratisowy polibag do zakupów z Lego City za 140 zł, a kupiłem inny zestaw za 130 i przy kasie dowiedziałem się, że jak wezmę coś jeszcze z City za przynajmniej dychę, to dostanę polibag, więc skusiłem się. Trzy minifigurki, drzewko, dwie wiewióry. Tutaj jest jakiś taki, powiedzmy, meleks gościa, który ogarnia porządek w parku. Mamy też taki rower z przyczepką, bo tutaj zakładam, że mama z synem wybrali się na piknik. Całkiem fajna scenka i szczerze mówiąc do tej pory te zestawy w takim stylu trafiały do serii Creator, a tutaj mamy to w City i zwróćcie też uwagę na te okrągłe tile, na których mamy nadrukowane żołędzie. Bardzo fajnie to wygląda. Więc idziemy dalej. A dalej są rzeczy, które bardzo szybko znikają. Dwa battle packi, jeden z klonami, a drugi to obrona Hoth. No i mamy tutaj takie trzy minifigurki wraz z garścią akcesoriów. Z klonami ogólnie jest problem, bo chyba w Lego Shopie się wyczyścił totalnie stan. Z tego co widziałem, to w Stanach w ogóle jest z tym problem, bo Ryan z kanału M&R Productions wrzucał info, że chyba był limit 3 sztuk na osobę. We Wrocławiu były dwie sztuki na osobę, więc jak ktoś chciał kupić więcej, no to sorry. Taka jeszcze zajaweczka, mianowicie figurki z 22 serii. Wziąłem cały komplet, kompletną serię, mam nadzieję, że tak rzeczywiście będzie. I zrobimy sobie po prostu z tym jeden odcinek, pokażę Wam całą serię tych figurek, jest 12, więc robienie dwóch openingów po 6 chyba raczej nie ma większego sensu. I rzecz największa w tej torbie, bo druga też jest całkiem pełna dobroci, to butikowy hotel, czyli oczywiście najnowszy modular. Modular z okazji 15-lecia serii. On, jak możecie tutaj zobaczyć, jest wkomponowany w posterunek policji, a obok widzimy fragment z księgarni, ale tylko jeden budynek, bo księgarnia rzeczona zniknęła z tego ujęcia. No i będziemy go sobie składać. Wygląda bajecznie. I jak już mówiłem w zapowiedzi, tutaj mamy ponad 3000 elementów, a tak na dobrą sprawę, jak ja to włożę z powrotem, żeby to nie połamać wszystkiego, nie, muszę to dać na bok. Jest naprawdę bajeczny, a wydaje się być całkiem nieduży, a tam rzeczywiście bardzo fajna robota została wykonana w środku. Ja to odłożę na chwilę, zrobię mini wręcz cięcie i zaraz do Was wracam z drugą torbą, bo tam naprawdę jest też dużo dobrego. Nie musieliście długo czekać, już jestem i pokazuję Wam co dalej. Ano, transport konia. Z tego co zauważyłem, jest to ekskluzyw. 130 zł, koń, husky, przyczepa i samochód. No i jeszcze jakaś taka barierka do skakania przez konia. Bardzo fajny zestaw i Kolejna dobra opcja w relatywnie niskiej cenie, żeby zgarnąć konia. Konie na Bricklinku, w zależności od umaszczenia, tak w okolicach 40 zł się kręcą, a jeśli ten zestaw trafi do szerokiej dystrybucji i będzie za mniej niż stówkę, to super. Tak samo jak mieliśmy ten zestaw 4-plusowy z Disneya, gdzie też dostawaliśmy konia, bo w zeszłym roku przed tym zestawem z Disneya jedyna opcja na konia to była kuźnia. Umówmy się, no kilka stówek, więc ten koń był po prostu bonusem. Dobra, nie mam znowu tego, gdzie schować. Co jest w ogóle? Co ja robię? O, pokażę wam jeszcze ten polibag gratisowy, bo nie wiem, czy wszyscy wiedzą. To jest ten gratisowy polibag do zakupów z Lego City za 140 zł. Taką informację dostałem w sklepie. Na Lego Shopie nie widziałem, ale nie wrzucałem chyba zestawów City w koszyk, więc to pewnie z tego powodu. Mamy tutaj dwie minifigurki dzieciaków, mamy fragment parku z rampą. Jeden z dzieciaków jedzie na deskorolce. Fajne uzupełnienie do szkoły. Tyle, że dwójka dzieciaków ma te plecaki z serii pirackiej. Dobra, odkładam to może tutaj, dobra. I idziemy jeszcze dalej. Sonic. Jeż Sonic, nowy zestaw serii Ideas, 320 zł katalogowo i fragment planszy. Ja ogólnie rzecz biorąc w Sonika trochę za dzieciaka grałem, ale to raczej na automatach. Nie miałem Segi w domu, a jak dobrze pamiętam, Sonic był maskotką Segi. Ja w tym czasie grałem na Pegasusie, chyba jak wszystkie dzieciaki w latach 90., bo oczywiście to była taka podróba, która trafiała pod każdą polską strzechę. I zobaczymy, jak to będzie wyglądać, bo tutaj mam pewne obiekcje co do tego zestawu, ale chciałem go sprawdzić. Na przykład zastanawiam się, czemu tutaj wepchnięto naklejki, a nie nadruki, skoro na przykład takie pikselowe nadruki pojawiają się w Minecrafcie. Czemu nie można by było tego dać tutaj? Nie wiem, sama konstrukcja też jest jakaś taka średnia. Lepiej to tutaj wygląda, jak Sonic na przykład biegnie przez pętlę. To jest zdecydowanie lepiej, no ale no są jeszcze te kryształy. Wziąłem trochę z ciekawości, bo ogólnie często jest tak, że zestawy z Ideas mnie ciekawią. Cena za 1125 elementów też nie jest jakaś porażająca, więc no, da się to jakoś ogarnąć. Zobaczymy. I dwa topy na sam koniec, bo hotel był wcześniej, to teraz inne topy. Najpierw mniejszy top, jeden z zestawów z okazji chińskiego Nowego Roku, ze scenkami, które są z tym właśnie chińskim Nowym Rokiem związane. Mamy tutaj całą masę minifigurek, jest ich tutaj 12, jak się naliczyłem. No i mamy z każdej strony po prostu powrzucane jakieś takie scenki związane z życiem w Chinach. Możemy je sobie albo ułożyć tak dookoła, jak widzicie tutaj, albo możemy je sobie ułożyć w formie takiej piramidki i rzeczywiście część z nich wygląda naprawdę świetnie, a reszta jest przynajmniej dobra. To jest zestaw, gdzie nie do końca widać, że wepchnięte tutaj są te wszystkie klocki, bo zestaw jest rzeczywiście dość duży. O, i w ogóle zwróćcie uwagę na jedną rzecz. Build Together. Tutaj mamy taką opcję, że zakładam, tam jest 6 instrukcji, gdzie każdą scenkę budujemy oddzielnie. Popatrzcie też na tego disha, który tutaj jest z tygrysa, no bo mamy rok tygrysa. Wygląda naprawdę obłędnie. No ale dobra, jeszcze coś na sam koniec. No i pewnie możecie się domyśleć, o co chodzi, bo Naturalnie chodzi o drugi zestaw z okazji chińskiego Nowego Roku i tutaj figurek mamy 4, 6, 8, 10, 13, o jedną więcej. Obłędnie wygląda to lodowisko. Świetnie w ogóle tutaj wygląda też ten taki, powiedzmy, bobsleigh, który mnie osobiście kojarzy się z Pepe Panem Dziobakiem z Fineasza i Ferba. Mamy tutaj też taką wielką lodową rzeźbę, która jest takim wejściem na lodowisko. Tutaj też troszeczkę takich scenek się odgrywa dookoła. Naprawdę wygląda to porządnie. No i jeszcze mamy tutaj taką scenkę do robienia zdjęć. Jak wiecie, czasem gdzieś na festynach, w centrach handlowych stoją takie miejsca, gdzie można wetknąć głowę i zrobić sobie pamiątkowe zdjęcie. Na przykład pamiętam, że w którymś zoo, chyba w Warszawie było przy wybiegu dla pingwinów, była taka właśnie taki plakat z wycięciami, można sobie było zrobić zdjęcie udające, że jest się pingwinami z Madagaskaru. Czemu ja sobie tego zdjęcia nie zrobiłem, nie mam <laughs> zielonego pojęcia. Pewnie by mi to sprawiło ogromną radość. No dobra, to co? Wy dawajcie znać, co w haulu Wam się podobało najbardziej, a ja idę ogarniać recenzję. Na dzisiaj to tyle. Dzięki, cześć!